Aleksander Gurgul, dziennikarz i autor świeżo wydanej książki Podhale, wszystko na sprzedaż, jest gościem Life in Kraków. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, bardzo mi miło.
Tylko dla książki pan tam pojechał na to Podhale, czy też jeździł pan już wcześniej i coś pana tam pociągało albo odpychało? Jak to było?
Z Podhalem jestem w pewnym sensie związany od dziecka, bo chodzę w Tatry, jestem miłośnikiem polskich gór, chodzę też w Gorce, w Pieniny, w Beskidy, więc od dziecka jeździłem na Podhale siłą rzeczy. Moja mama tam głównie mnie i mojego młodszego brata zabierała w jakieś dolinki tatrzańskie. Z kolei z moim tatą zdobywałem rysy, więc jakieś tam ważniejsze, ważniejsze szczyty. Potem znowu z bratem wróciliśmy do chodzenia po górach i no i jak gdyby te góry cały czas są w moim sercu, więc na Podhale jeżdżę głównie po to, żeby właśnie uprawiać turystykę górską. Natomiast staramy się omijać, nie będę ukrywał, samo Zakopane i, i te miejsca, które zostały zeszpecone, bądź to przez billboardozę, reklamozę, czy też patodeweloperkę, którą niestety od jakiegoś czasu obserwujemy na Podhalu. I to też było zapalnikiem do tego, żeby taka książka powstała. Najpierw były reportaże dla Gazety.
Czyli trzeba było, trzeba było zacisnąć zęby i odpuścić sobie te ładne rejony, a pojechać tam, gdzie brzydko.
Tak, tak. Znaczy najpierw jeździłem na Podhale służbowo i pisałem do Gazety Wyborczej różnego rodzaju reportaże właśnie związane z turystyką, ale też ze z planami zagospodarowania, z urbanistyką, architekturą i opisywałem te wszystkie przemiany, które zaszły w ostatnich latach na Podhalu. No i w pewnym momencie po prostu powstał pomysł, żeby, żeby to, co działo się w ostatnich latach, a działo się naprawdę dużo na Podhalu, zebrać do większej publikacji i w ten sposób właśnie powstała moja książka, którą wydało wydawnictwo Czarne.
Mhm. Mhm. No i opisał pan to Podhale właśnie tak, że kicz, patodeweloperka, brak poszanowania dla prawa, chaos, przemoc i tak dalej. Z jednej strony ja też tak uważam i wielu ludzi, których znam, że drogo, że tłok, że kiczowato. No ale co z tego, skoro wszyscy tam jadą? Ludziom się podoba, górale zadowoleni, więc po co to zmieniać?
Hmm. No, dobre pytanie, po co to zmieniać? Myślę, że z kilku powodów. To znaczy, po pierwsze dlatego, że powinniśmy jednak iść do przodu, iść w górę i stawiać na jakość, a nie na byle jakość, kicz i chińską tandetę. Tu nas jako społeczeństwo stać już teraz na to, żeby doceniać zarówno kulturę wysoką, jak i jak i dobrej jakości usługi w turystyce, w gastronomii i we wszystkim tym, co jest, co jest związane. Innymi słowy, no jesteśmy w Europie, jesteśmy obywatelami świata, podróżujemy, więc zacznijmy wymagać także od, od swoich gospodarzy tutaj w Polsce wysokiej, wysokiej jakości.
No ale może właśnie, hmm, się boję powiedzieć, może ludzie wcale tego tak nie widzą i nie mają takiego poczucia i nie mają poczucia estetyki i smaku, nawet jeśli jeżdżą. Przychodzi mi od razu do głowy porównanie do Tyrolu na przykład jeżdżą, tak? To też są góry, tam też górale, tam też specyficzna mentalność, no ale przepięknie tam jest. No i co? I jadą tam, widzą, a potem tak czy siak jadą na polskie Podhale. A może to nie są ci sami ludzie, może się mylę.
Znaczy jest pewnego rodzaju niemoc egzekucyjna, niemoc w egzekwowaniu prawa. No właśnie tak jak mówiliśmy przed chwilą, prawo budowlane na Podhalu się nie przyjęło. To jest taki smutny, wyświechtany żart. On jest jeszcze smutniejszy i tragiczniejszy, kiedy popatrzy się na, na to, co działo się w ostatnich latach właśnie w związku z patodeweloperką. Najpierw zginęły dwie osoby przygwożdżone dwutonową bramą, która była samowolą budowlaną, babcia z wnuczkiem. Potem trzy kobiety zabił dach, który zerwała wichura z jakiejś naczepy tira i no jest to wielka trauma dla ojca i męża tych kobiet, które tam zginęły. W kolejnych miesiącach w, w płonących pustostanach bądź budynkach, które były taką zawa- zabytkową zawalidrogą, ja tutaj daję duży cudzysłów, ginęły najpierw dwie osoby w kryzysie bezdomności, potem jeszcze trzy osoby, czyli mówimy o kilku, kilkunastu osobach, które po prostu w ostatnich latach poniosły śmierć bez sensu. Ale wracając do pani pytania, wracamy z Tyrolu, wracamy ze Szwajcarii, wracamy z Bawarii i cały czas mówimy, jak tam jest pięknie, czyli da się, tak? No, to znaczy są, są do, ku temu możliwości, więc po prostu musimy egzekwować pewne, pewne założenia. Przede wszystkim prawo budowlane, ale też prawo miejscowe. I sami górale nawet, czy zakopiańczycy i mieszkańcy Podhala mówili mi, że kiedy wchodził kodeks reklamowy, tak zwany kodeks reklamowy w Kościelisku w życie, ten obejmujący właśnie banery, billboardy, szyldy i wszystkiego, potykacze nawet, jakieś, tak jest, to, to, to słyszałem od nich, że już oczy odpoczywają i to było coś, co, co było dla mnie takie naprawdę ważne, że nawet ci miejscowi ludzie już teraz widzą, że jest po prostu ładniej.
Tak jak w Krakowie. Mhm.
Potem Nowy Targ przegłosował uchwałę krajobrazową, pierwsze mandaty, pierwsze kary się posypały za, za niedostosowanie się do, do zapisów uchwały krajobrazowej. I dzisiaj jadąc przez Nowy Targ, naprawdę w porównaniu z tym, co ja opisywałem, opisuję w książce, bo to jest obraz sprzed tam blisko półtorej czy dwóch lat, zupełnie inne miejsce. Widać Tatry <laughs> przede wszystkim z Zakopianki, to jest, to jest coś niesamowitego.
Ja zwróciłam na pewien drobiazg uwagę. Ktoś z moich znajomych w mediach społecznościowych z Nowego Targu zamieszczał zdjęcia wegańskiej restauracji i komentarze były takie, skąd się wzięła wegańska restauracja w Nowym Targu, więc rzeczywiście może to być ten drobiazg, jakimś takim symptomem zmian. To, to z drugiej strony może to samo pytanie. Tak czytam, tak słyszę, że Zakopane przestaje być miejscem do mieszkania, zmienia się w takie miejsce czasowego pobytu. Nikt się tam z tymi mieszkańcami Zakopanego nie liczy i oni mogą ubolewać nad tym, co się dzieje, tylko wpływ na to mają niewielki, żeby nie powiedzieć żaden. Co by się musiało stać takiego, żeby to Zakopane się zmieniło?
To znaczy w Zakopanem rządzi pieniądz, to nie ulega dla mnie wątpliwości. Pieniądz głównie, który pompują tam spółki deweloperskie, które chcą wycisnąć jeszcze więcej z każdego metra kwadratowego ziemi, które, którą mogą zalać betonem i obłożyć stalą bądź szkłem, bo z reguły z tych właśnie materiałów buduje się nowoczesne apartamentowce. Co musiałoby się stać? No nie wiem, wyobrażam sobie, że po prostu skończą się miejsca do zabudowy i, i, i jak gdyby no nie będzie już więcej przestrzeni do tego, chyba że, nie wiem, będą podnosić budynki o kolejne kondygnacje wzwyż. Natomiast co do, co do tego, co pani powiedziała, to absolutnie się zgadzam. Rozmawiałem z Zakopiańczykami i z góralami, którzy mieszkają na Podhalu i oni mają takie poczucie, że to miasto zostało sprowadzone trochę do takiej funkcji makiety, takiego trochę nawet bym powiedział Disneylandu, w którym tak naprawdę dominują hotele, apartamentowce, pensjonaty, jakieś sale konferencyjne, galerie handlowe nawet. Natomiast tej takiej zwykłej miejskiej tkanki, czyli kamienic, w których mieszkają po prostu ludzie, a które nie są tylko sklepami, jest coraz mniej albo już prawie w ogóle ich, ich nie ma. I, i ci ludzie bardzo ubolewali nad tym, że oni albo ich dzieci, albo ich wnuki w tym miejscu zostaną, ich rola zostanie sprowadzona tak naprawdę tylko i wyłącznie do osób, które obsługują ruch turystyczny. Będą smażyć oscypki na grillu, podawać do stołu albo nalewać piwo w restauracjach. I to jest dla nich przykry, przykry mechanizm. Mówię mechanizm, bo to już ten proces trwa od, od wielu lat. Jeszcze przed, przed wojną Zakopane było absolutnym tyglem artystycznym, do którego zjeżdżała śmietanka towarzysko-literacko-artystyczno-polityczna. Potem w P R L-u także Zakopane było naprawdę wysoko takim cenionym jeszcze kurortem, gdzie bawiła elita z kolei władz komunistycznych. Po, po osiemdziesiątym dziewiątym roku w Zakopanem, do Zakopanego głównie jeździli księża, no też chociażby papież jeździł do Zakopanego i chodził, chodził po górach, mówię o Janie Pawle drugim. No a teraz, tak jak mówię, to miasto zaczyna przypominać coraz bardziej makietę wypełnioną budami paździerzowymi z chińskimi pamiątkami, jakimiś bardzo wątpliwymi atrakcjami turystycznymi. Tutaj znowu duży cudzysłów do tych atrakcji turystycznych, bo to jest na przykład, nie wiem, strzelnica, która jest tak naprawdę naczepą od tira obitą deskami, albo jest to papugarnia, czyli blaszana budka, w której jest kilka papug, które się karmi za ileś tam, tam złotych, więc, no więc jest to przykry widok, przykry proces, ale mam wrażenie, że coraz więcej mieszkańców zdaje sobie z tego sprawę i podejmuje jakiś wysiłek, żeby, żeby ten proces przynajmniej zahamować.
No chociaż to, co pan mówi, to tak pesymistycznie brzmi. Jeśli my to próbujemy ta, ten region porównywać do Tyrolu, do Alp szwajcarskich, do Bawarii, to to nie jest tylko ten jeden region. To ten region się mieści w jakimś <laughs> kraju, w którym jest jakaś edukacja, jakiś, jakiś społeczny kierunek na coś, co ma być estetyczne, więc tego się nie da wyciąć z całości kraju, w którym się ten region znajduje. Po prostu ludzie tam coś mają, czego nie mają tutaj.
Znaczy ja w ogóle potwornie ubolewam, bo jedną z takich opinii, które mocno mnie uderzyły, gdy, gdy jeździłem zbierać materiał do książki, było to, że wielu Zakopiańczyków na przykład zdaje sobie sprawę z tego, że w ich mieście znajduje się jedna z najważniejszych szkół artystycznych w ogóle w kraju. Mówię o Liceum Plastycznym imienia Kenara. No to, to jest szkoła wybitna, w której pracowali ludzie na, na skalę nie nawet polską, tylko artyści na skalę europejską. Pracowali bądź byli dyrektorami i, i, i zarządzali tą, tą placówką, a tymczasem pomimo tego, że w mieście jest tak wysoce wyspecjalizowana placówka edukacyjna właśnie, no to, no to dzieją się takie rzeczy, jakie się dzieją. Mieszkańcy Zakopanego mają przede wszystkim wiele pretensji do lokalnych architektów, którzy po prostu pod dyktando spółek deweloperskich projektują coraz wyższe, coraz szersze, coraz większe no betonowe klocki, nie, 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 nie bójmy się tego tak nazywać, bo jeżeli coś nawiązuje architektonicznie tylko tym, że się przybije gdzieś parzenicę do balkonu albo, albo do dachu, do, do...
No tak, tak, ta parzenica podobno załatwia wszystko.
Tak, dokładnie. Tak, taki jest mniej więcej patent, że wystarczy tą parzenicą okrasić jakąś rzecz i ona już jest, i ona już jest góralska.
Mhm. Poruszył pan w książce temat tabu, to się podkreśla, że o tym pisze pan, czyli przemoc na Podhalu. Czy tam się w ogóle odbywały na przykład czarne marsze, albo czy choć kawałeczek strajku kobiet tam zaistniał? Czy, czy w ogóle spotkał pan jakieś młode, feministycznie zorientowane kobiety? Czy to jest też taka sfera, która jest na Podhalu wyjęta z jakiejkolwiek generacji, również tej młodszej?
Po pierwsze, na Podhalu były strajki kobiet, mniej lub bardziej spektakularne. No mówimy jednak o mieście, które ma około trzydziestu tysięcy mieszkańców, więc nie były to tak medialne wydarzenia jak w Krakowie czy Warszawie, ale były. I tu trzeba absolutnie podkreślić wielką odwagę osób, które uczestniczyły w tych strajkach kobiet. Do Zakopanego przyjechała też Marta Lempart, to było bardzo duże wydarzenie, zwłaszcza że strajk kobiet w Zakopanem miał taką lokalną specyfikę, bo Zakopane jest jedyną właśnie gminą w Polsce, która nie przyjęła uchwały antyprzemocowej, na mocy której powołuje się w gminie zespół interdyscyplinarny do zwalczania przemocy domowej. Więc tym bardziej, tym większe chapeau bas dla, dla osób, które wtedy wyszły przed zakopiański magistrat. Wcześniej były strajki kobiet na, w innych częściach miasta. Co do, co do samego zagadnienia, do, do tematu, ja w ogóle uważam, że Zakopane się zmienia i właśnie to, ludzi, to, to młodzi ludzie zaczynają no, nieść jaką, jakiś taki kaganek trochę oświaty w, w Zakopanem.
No dobrze, no ale co, co na przykład mówią te młode kobiety z Podhala, z którymi pan rozmawiał?
One, one przede wszystkim, one przede wszystkim robią dobrą robotę w tym takim grassroots, czyli bardzo, bardzo oddolną, działając bardzo, bardzo oddolnie, wspierają po pierwsze te kobiety, które są ofiarami przemocy domowej, bo mówimy oczywiście głównie o kobietach, maltretowane są również dzieci, rzadziej mężczyźni, aczkolwiek to też się zdarza.
Mhm.
Więc, więc te młode dziewczyny ze strajku kobiet po pierwsze je wspierają, po drugie załatwiają im różnego rodzaju pomoc, są dla nich wsparciem, no to jest, to jest ważne. Pamiętajmy, że mówimy o bardzo hermetycznym środowisku starych góralskich rodów, gdzie obowiązuje w pewnym sensie zasada, że swoje brudy pierzemy u siebie, a nie, a nie wyciągamy tego na zewnątrz. Więc jest to bardzo trudne. W ogóle to było jedno, jedno z większych wyzwań, kiedy pisałem książkę, było dotrzeć do, do osób, które były ofiarami przemocy domowej. I jestem bardzo wdzięczny dwóm kobietom, które ze mną spędziły całe godziny opowiadając swoją, swoją domową historię. Ale jeszcze wracając do Pani pytania. Ten ruch społeczny nie tylko widzimy w strajkach kobiet, on też na przykład miał miejsce i był, no wręcz byłem zbudowany tym, jak, jak, jak fajnie ten ruch rósł, kiedy był sprzeciw wobec organizacji Sylwestra T V P na Wielkiej Krokwi, czyli na skoczni narciarskiej. Jacek Kurski wymyślił sobie, no może nie Jacek Kurski, ale w każdym razie T V P sobie wymyśliło, że tam właśnie zorganizuje tego Sylwestra. No jest to absolutnie głupi pomysł, bo to jest tuż przy granicy Parku Narodowego, niedaleko miejsca, gdzie gawrują właśnie wtedy w zimie niedźwiedzie, więc odpalenie tak wielkiej, hucznej imprezy by spowodowało, mogło spowodować nieodwracalne szkody w przyrodzie i wtedy właśnie wyszli na ulicę młodzi ludzie.
Mhm.
Protestowali, to się udało, T V P zmieniło lokalizację, wróciło na Równię Krupową. Ja też nie jestem zwolennikiem w ogóle organizowania tej imprezy na Równi Krupowej, bo to jest wspaniała, zabytkowa łąka, która jest no niestety po Sylwestrze, trzeba ją rekultywować, zbierać śmieci i tak dalej, ale jednak był to jakiś sukces społeczeństwa obywatelskiego w Zakopanem, głównie właśnie młodych ludzi. I wreszcie trzecie, trzeci filar, żeby dopełnić odpowiedzi na Pani pytanie, to jest społeczeństwo obywatelskie, które, które rodzi się, czy jego zręby powstają w walce ze spółkami deweloperskimi. Ludzie się samo, samo tak, i tam, tam nie ma już podziału na młodych czy starszych ludzi, tam po prostu wszyscy organizują oddolne inicjatywy, czasami to ma formę stowarzyszenia, innym razem jakiegoś, jakie, jakąś inną formę to przybiera.
Mhm. Czyli to też się dzieje. Mhm.
Ci ludzie wynajmują, zrobią w ogóle swoje własne zebrania sąsiedzkie, wynajmują prawników, tłumaczą między sąsiadami trudne prawniczo, architektoniczno, urbanistycznie pisma, które, które dostają z urzędów, nie wiem, z sądów i wygrywają te sprawy. I to jest pocieszające, że przynajmniej znam takie dwie albo trzy w tym momencie już sprawy, które mieszkańcy Zakopanego wygrali ze spółkami deweloperskimi.
To zapytam jeszcze o jedną sprawę, która się społecznie zmienia. Niedawno C B O S opublikował badania na temat religijności Polaków i z tych badań wynika, że sekularyzacja postępuje szczególnie w najmłodszych wiekowo grupach. Czy tę sekularyzację też jakoś widać w tym hiperreligijnym jednak regionie?
Ech, przyznam szczerze, że nie robiłem jakiegoś szczegółowego rekonesansu, więc mogę tutaj tylko polegać na, nie wiem, setkach rozmów, które odbyłem z, z ludźmi na Podhalu i część, mam wrażenie, odchodzi, zwłaszcza ludzi takich, nie wiem, około dwudziesto-trzydziestoletnich, odchodzi od kościoła. No jedna z właśnie z bohaterek mojej książki, Małgorzata, która, która rozstała się ze swoim partnerem życiowym, no, który zgotował jej piekło w domu, mówiła mi, że właśnie, że właśnie już nie chodzi do, do kościoła, podczas gdy jej mąż właśnie był takim hiperreligijnym, klęczącym w pierwszym rzędzie w, w kościele góralem. Tą hiperreligijność w ogóle widać w wielu aspektach. Ona, na przykład byłem zaskoczony tym, że ona występowała w, w historiach o, o samowolach budowlanych, bo część samowoli budowlanych na Podhalu powstało jako obiekty religijne albo parareligijne, albo, albo tego typu. Więc I, no, ale to są obiekty już jak gdyby starsze i stawiali jej ludzie, którzy, którzy odeszli albo, albo są już bardzo, bardzo starzy. Natomiast wśród młodszych ludzi tak, jestem w stanie zaryzykować tezę, że Podhale również się będzie laicyzować, ale wydaje mi się, że jednak w nieco wolniejszym tempie niż pozostała część kraju, bo tak jak mówię, to jest w dalszym ciągu bardzo hermetyczne środowisko, gdzie no, wyjście poza rodzinę jest trochę skazaniem się na taką banicję rodzinną. Na przykład też obserwowałem taką jedną z, z pań, któ-, znaczy młodą dziewczynę, która również była ofiarą przemocy domowej i, i ona wręcz odwrotnie. Ona kiedy odeszła od swojego partnera życiowego, to właśnie zwróciła się jeszcze bardziej w stronę religii i publikowała takie bardzo natchnione religijnie posty na Facebooku i więc trudno, trudno mi odpowiedzieć na to pytanie, żeby być takim precyzyjnym i, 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 i no, to jest proces, który będę dopiero obserwował.
Mhm. Pana kolega redakcyjny Marcin Kącki napisał tak: Aleksander Gurgul wpadł na Podhale niczym halny i zabrał ze sobą wszystko, co najciekawsze, ale i okrutne. A halny to żywioł, zostawia ludzi w dygocie. Co się stało, kiedy ta książka ujrzała światło dzienne?
Na razie feedback, który, który otrzymuję z Podhala, jest zaskakująco pozytywny. Nawet dzisiaj es em esowałem z Jerzym Jureckim, czyli wydawcą Tygodnika Podhalańskiego, który chwali moją książkę i w ogóle napisał mi, że szkoda, że sami nie, nie wydali takiej książki, więc
No tak, ale on ma, on ma taką opinię jak pan i ja <laughs> o tym miejscu, więc chwali.
Więc, więc, więc no, chciałem mu też podziękować za, za tą pochwałę i, i, i go pozdrowić, jeżeli będzie nas oglądał.
Mhm.
Jeżeli chodzi o, o innych ludzi, z którymi, z którymi rozmawiałem, no to też trudno się spodziewać, żeby, żeby nie polubili mojej książki, bo ona w pewnym sensie była taką tarczą dla nich, pod którą chcieli się, którą chcieli się bronić właśnie, właśnie ci mieszkańcy przeciwko spółkom deweloperskim albo, albo, albo mieszkańcy, którzy mają inne lokalne problemy, więc ci, z którymi do tej pory rozmawiałem, a wielu z nich też jest bohaterami mojej książki, bardzo im się podoba, ale no tak jak mówię, to, to są ludzie, których obiektywizm może nie jest taki pełny, jak, jakbyśmy chcieli.
Mhm. Czyli żadna ciupaga w plecach nie wylądowała. Na razie.
Na razie nie, poza tym mieszkam w Krakowie, więc musieli, musieliby górale do Krakowa przyjechać.
<laughs> No, no właśnie, to nie wybiera się pan tam w najbliższym czasie.
Chodzimy w góry regularnie z moim bratem, być może niedługo w Tatry zawitamy, zobaczymy.
Mhm. Bardzo dziękuję. Aleksander Gurgul, Podhale, Wszystko na sprzedaż, autor tej książki, był gościem Life in Kraków. Dziękuję bardzo.